Jeżeli klient zainteresowany jest wyłącznie zakupem produktów i nie korzysta z usług, mamy możliwość wprowadzić sprzedaż produktów bezpośrednio z magazynu. W tym celu przechodzimy do działu magazyn, klikamy przycisk Dodaj sprzedaż. Wyświetlony zostanie formularz sprzedaży produktu. W polu nazwa wpisujemy nazwę towaru, który ma zostać sprzedany, a następnie wybieramy go z listy podpowiedzi. Podajemy ilość i weryfikujemy cenę zakupu. Aby wprowadzić więcej produktów, należy kliknąć przycisk Dodaj kolejną pozycję. Opcjonalnie możemy do tej transakcji sprzedażowej przypisać klienta, w polu numer 1 wpisując jego nazwisko lub numer telefonu. Jeżeli jest to nowy klient, mamy możliwość dodać nowego klienta. W punkcie numer 2 przyznajemy rabat. W punkcie numer 3 określamy metodę płatności. W punkcie numer 5 możemy wskazać pracownika, który ma otrzymać prowizję od sprzedanych produktów. Ostatni punkt, numer 6, to data sprzedaży. Aby sfinalizować transakcję sprzedaży produktów, klikamy niebieski przycisk Wprowadź sprzedaż. Kwota transakcji zostanie doliczona do raportu finansowego w statystykach, a odpowiednie produkty zostaną ściągnięte ze stanu magazynowego.